Słucha to może ubić.
Nie, najpierw musimy ją wciągnąć, a później nogi.
Okej.
Tak, chcę rękawiczki założyć.
To będziemy się łączyć z naszej anteny do kogoś, kto siedzi bez internetu już.
To czyli wy używacie te fale jonosfery?
Tak, jonos... Tak. Mhm.
Czyli...
To co to teraz wieszamy, to będziemy właśnie tego używać.
Jonosfery, czyli w ogóle nie ma wieże, wieże nie są potrzebne.
Nie. Ej, to będzie, wiecie, ekstra punkty za gości, nie? Trzeba mieć licencję federalną, dlatego używamy takich dziwnych znaków, prawda? S P trzy I M M, W dziewięć G, bo to są znaki, które przy, przyznaje F C C. Czyli idzie się na egzamin do F C C, jak się zda egzamin, wtedy przyznają znak, nie? Jest dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przedstawiciele znanej na całym świecie organizacji PAAROS, klubu krótkofalarskiego znaku N A dziewięć P L, przygotowują swój tajny posterunek nadawczy. To właśnie stąd odbywać się będą niesamowite, mrożące krew w żyłach łączności po całym świecie. Czy im się uda wygrać? Czas tylko pokaże. Po czym ten młotek dajesz?
A jaki tam, jaką to masz końcówkę? S M A pewnie, tak? O.
Próbowałem go podłączyć, ale, ale nie wiem, czy mnie się łączyć chciał.
O. November Alpha nine, Papa Lima.
A teraz to punktu właściwego tutaj nowego tutaj?
Uh, November Alpha niner, Papa Lima, N A nine P L, copy one India Whiskey India, one India Whiskey India.
Q S L, please copy four Oscar, South Texas.
Roger, roger, good luck, seventy-three.
One India, Whiskey India.
I got a one India, what was the second?
Wisconsin.
Whiskey nine, Golf India Lima.
Uh, Whiskey nine, uh, Golf India Lima. Uh, please copy one, India Whiskey India.
Please copy one mobile, India.
Thank you very much. seventy-three.
One Golf.
Alpha India one Golf.
Alpha India one Golf, please copy one India Whiskey India.
Roger, one Hotel, Mike Alpha.
Got it, thank you, good luck.
C Q Field Day, C Q Field Day, November Alpha nine, Papa Lima. November Alpha nine, Papa Lima Field Day.
Alpha Delta four, India Echo.
Alpha Delta four India.
Alpha Delta four India Echo, please copy one India Whiskey India.
Roger, one Hotel, North Carolina.
Got it, uh, seventy-three.
Oni nas na stałe podłączyli do tej grupy. Czyli, że nasz Y S Y reflektor, nasz serwer, nasz, bo to jest nasz serwer, nasz serwer jest na stałe podłączony do Brainmeistera polskiego, do tej grupy na stałe. Teraz co myśmy jeszcze się dogadali, mamy też nasz przemiennik, który jest podłączony do Wires X, nie? Mamy przemiennik. Przyjechał Maciek. Przywiózł łaciatą, ale nie mleko, tylko piwo i Paderewskiego, żebyśmy troszkę pośpiewali do radia.
Dać to?
O, To co masz w samochodzie?
Tak.
Moje, a, mam Anytona.
No i fajnie, dziękuję.
Jeden w domu, drugi w samochodzie.
Gdzie to teraz jakiś...
siedem osiem. Miałem go prawie rok. I w pewnym momencie...
Tak wiesz, zacząłem oglądać ten rotor, a ten do mnie zaczął, ty to kup mi, kup mi, wróć tam, zobacz, czy jeszcze mam. No to poszedłem, wróciłem już. Tak.
No nic, dziękuję tak za informację. Ontario tam do, dobrze wpisaliście do logu. Także wszystko gra, no i macie jeszcze okazję mi się zrobić, bo tutaj się chyba, chyba się słyszycie, wydaje mi się. Mariusz się zgłosił jeszcze K C P. Także Mariusz, Mike do ciebie, K C P grupa K C J teraz.
No fajnie, myśmy, myśmy już łączność zrobili wcześniej. N I B T B K C P.
Nie ma osiemdziesiątki.
No więc wiesz, to, to tutaj w tym lesie to jest ten poziom szumów bardzo niski, bo tu po prostu nie ma, nie ma przemysłu, nie ma e, jakichś takich rzeczy, które by zakłócały, więc to tak, wiesz, na powiedzmy na piątkę.
Dużym wyzwaniem jest to, żeby krótkofalowiec porozmawiał z wszystkimi krajami, żeby miał na swoim koncie kontakt z kimś z danego kraju. I to wszystko to są... To tak naprawdę to jest, to jest, to jest sport, który tu się nie da zarobić pieniędzy, to wszystko jest dla swojej satysfakcji. Są tacy ludzie, którzy teraz, taka pogoda jak jest, oni biorą namioty, biorą solar panels, biorą, y, biorą y, generatory i oni w zimie, i oni w zimie są pod tymi namiotami gdzieś tam w lesie i, i y, robią łączność z nami.
Kiełbasę masz?
Masz kiełbasę?
Masz kiełbasę?
Andrzej, a masz kiełbasę?
A gdzie ta kiełbasa?
Ja jestem od oświetlenia.